Współorganizowanej przez Konfederację Korony Polskiej oraz Instytut Wiedzy Społecznej imienia Krzysztofa Karonia. Ja się nazywam Marta Czech, z nami jest poseł wiceprezes Konfederacji Korony Polskiej Roman Fritz, jest również pani Teresa Pracownik, Korona Rzeszów, ale dziś ważne dla tematu naszej konferencji prasowej przede wszystkim nauczyciel, pedagog, dyrektor szkoły. Są z nami przedstawiciele wspomnianego Instytutu Wiedzy Społecznej imienia Krzysztofa Karonia, panowie Jakub Zgierski, Robert Zawadzki, Bartosz Kopczyński. Serdecznie witamy. Jest z nami również pan redaktor Marcin Rola. A znajdujemy się, szanowni państwo, przy Alei Szucha 25 przed Ministerstwem Edukacji Narodowej, gdzie za chwilę odbędzie się protest, pikieta pod hasłem „Nie zniszczycie naszych dzieci”. Organizatorem tego wydarzenia jest Instytut Wiedzy Społecznej imienia Krzysztofa Karonia. Bardzo dziękujemy organizatorom za inicjatywę, za wydarzenie, za ten protest. Protestować warto i trzeba, ponieważ to nieszczęsne ministerstwo próbuje niszczyć polskie dzieci. To już nie tylko Ministerstwo Edukacji, a nawet nie tyle Ministerstwo Edukacji, o ile kiedykolwiek nim było, to już jest Ministerstwo jawnej deprawacji naszych pociech. Wystarczy wspomnieć wprowadzaną w polskich szkołach tak zwaną edukację zdrowotną, która jest de facto promocją zboczeń, dewiacji, promocją wyuzdania i wynaturzeń wśród młodych, najmłodszych pokoleń Polaków. Pod pretekstem postępowości brutalnie nastaje się na niewinność, na wrażliwość i tożsamość polskich dzieci. Rodzice zgłaszają nam różnorodne problemy, jakie mają w szkołach ze swoimi pociechami, jeśli chodzi o system państwowej edukacji, i to wszystko, szanowni państwo, zakrawa i woła o pomstę do nieba. I to już nie jest tylko przebieranie chłopców za dziewczynki i na odwrót w ramach tak zwanych tęczowych piątków. To już są wyuzdane warsztaty w stylu nakładania prezerwatywy na banana, szanowni państwo. I to systemowo dzieje się za nasze pieniądze, które są dystrybuowane w ramach tego nieszczęsnego resortu Ministerstwa Edukacji Narodowej. A kiedy dołożymy do tego tępą propagandę, czy to ewolucjonizmu, czy klimatyzmu, jeszcze dokładając likwidację bardzo cennych, wartościowych, patriotycznych lektur w szkołach, to mamy gotową produkcję tępych, ciemnych mas jak nic. Przypomnijmy, że na czele tej absurdalnej hierarchii w resorcie stoi niejaka Barbara Nowacka, która za szkalowanie Polaków, mówiąc, cytuję, o polskich nazistach, do dzisiaj nie poniosła żadnych, jakichkolwiek konsekwencji. Przypomnijmy, minister edukacji narodowej. Przypomnijmy również, że nasz prezes, pan Grzegorz Braun, zaraz po występku Nowackiej złożył do prokuratury IPN, do pionu śledczego, do specjalnej komisji ścigania zbrodni przeciwko narodowi polskiemu zawiadomienie. Minęło 3 kwartały i jak nie było odpowiedzi, tak nie ma ze strony dyrektora IPN-u. I drodzy Państwo, My pozostajemy dalej na stanowisku, że Nowacka do dymisji i powtarzamy ten postulat również podczas dzisiejszego protestu. Zapraszam panią Teresę Pracownik.
Szczęść Boże. Szanowni Państwo, wzywamy panią minister Barbarę Nowacką do opamiętania, bo to, co się dzieje obecnie w edukacji, jest przerażające, bo przecież przyszłość naszego narodu zależy od tego, jak wychowamy, jak ukształtujemy nasze dzieci. A wiemy, że pod frazesami, pięknymi słówkami, takimi jak inkluzja, czy też nowoczesność, wprowadzane są rzeczy, które wołają o pomstę do nieba. Niszczony jest porządek moralny w naszych szkołach, niszczona jest tożsamość naszych dzieciaków, polskość i to jest przerażające. Wyrazem tego jest to, co już pani Marta mówiła, wprowadzanie od września tak zwanej edukacji zdrowotnej. To pięknie brzmi, ale w gruncie rzeczy, proszę Państwa, tam wprowadzane są takie pojęcia jak orientacja seksualna, tożsamość płciowa zamiast wychowania w odpowiedzialności, wychowania w czystości. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o tożsamość narodową, to niestety usuwane są treści bardzo ważne dla kształtowania dumy naszego narodu, chociażby postać Pileckiego czy postać Siedzikównej, Inki przestają istnieć w programie, w podstawie programowej. Również rzeź wołyńską przemianowuje się na konflikt polsko-ukraiński. Także znikają z podstawy programowej takie treści dotyczące Katynia czy Palmirów. Po prostu to jest karygodne i sprzeciwiamy się takiemu demontażowi naszej edukacji i wzywamy panią minister do dymisji. Dziękuję.
Zapraszam pana Jakuba Zgierskiego, który jest prezesem Instytutu Wiedzy Społecznej imienia Krzysztofa Karonia.
Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za tłumne przybycie na naszą pikietę. Została ona zorganizowana przez Instytut Wiedzy Społecznej imienia Krzysztofa Karonia z powodu kilku przyczyn, że tak to ujmę. Mianowicie rzecz najświeższa, czyli echa, konsekwencje czy ciąg dalszy Afery, można powiedzieć najprościej afery związanej z Ministerstwem Edukacji Narodowej, czy konkretnie Ośrodkiem Rozwoju Edukacji, czyli ORE, czyli placówką podległą właśnie resortowi edukacji. Jest to sprawa, która wypłynęła pod koniec kwietnia tego roku właśnie za sprawą interwencji pana posła Romana Fritza, któremu w tym miejscu chcielibyśmy bardzo podziękować, ponieważ mówiąc najoględniej, wielu posłów z różnych opcji wyrażało zainteresowanie tym tematem, ale tak, żeby powiedzieć robimy i zrobić, no to tylko pan poseł tutaj tak się wykazał, czy szerzej Korona właśnie, dlatego tutaj jesteśmy też właśnie w ramach pewnej współpracy przy organizacji tej konferencji, później ta pikieta już konkretnie Instytutu. Jest to afera związana z tym, że ogromne środki finansowe zostały przeznaczone na pozorowane działania, na pseudo szkolenia dla dyrektorów szkół dotkniętych właśnie tą katastrofą w 2024 roku jesienią. Tam ogromne pieniądze poszły właśnie na dosyć bezsensowne warsztaty, które można powiedzieć pasowały bardziej dla dzieci, nie dla osób dorosłych. Ogromne pieniądze, jakby niewspółmierne do tego, jaka tam jest treść, ile tam osób bierze w tym udział i jaka jest z tego realna wartość. Ale te wszystkie rzeczy mogły wyjść na wierzch dzięki temu, czy opinia publiczna mogła się o nich dowiedzieć, tylko dlatego, że znalazł się odważny urzędnik i tutaj <laughs> zaraz się też wypowie i tutaj zaszczyt jest taki, że jest członkiem naszego instytutu przecież właśnie, bo pracował w Ministerstwie Edukacji już dłuższy, dłuższy czas, troszeczkę po zmianie władzy się uchował, a z czasem musiał po prostu zrezygnować z tej pracy z tego względu, że kierownictwo pod obecną władzą wymagało podejmowania działań po prostu niezgodnych z prawem, wręcz po prostu przestępczych, na co się zgodzić nie mógł. Dlatego odszedł właśnie z pracy w ministerstwie i co więcej, nie są to jakieś bezpodstawne oskarżenia, mianowicie cały materiał dowodowy w tej sprawie został przedstawiony Rzecznikowi Praw Obywatelskich RPO, który nadał oficjalnie status sygnalisty, czyli zgodnie z unijnym prawem, no sygnalista też określenie może niefortunne, ale fakt faktem, jest po prostu ochrona prawna od Rzecznika Praw Obywatelskich, ponieważ kwestia zarzutów, materiałów przekazanych właśnie RPO, a później Prokuraturze Krajowej, te dowody świadczą o tym, że po prostu zostały popełnione przestępstwa urzędnicze, a pracownik, który o tym informuje, nie jest tutaj w żaden sposób zagrożony, że ujawnia coś, co nie powinno wyjść poza ramy ministerstwa, tylko właśnie robi to w interesie publicznym. I o tym na pewno kolega Robert Zawadzki opowie szerzej. Natomiast drugi wątek to jest oczywiście to, o czym już rozmaite protesty, rozmaite demonstracje, wystąpienia w ostatnich miesiącach to poruszały, mianowicie kwestia edukacji zdrowotnej. O tym panie tutaj już wspominały. Dlatego tutaj nie będę się rozwodził w tej kwestii, bo myślę, że każdy wie, o czym mówimy, jeżeli chodzi o to taką Progresywną, lewicową agendę w ramach na przykład edukacji zdrowotnej czy edukacji seksualnej i te wszystkie wątki właśnie takich nowinek światopoglądowych, to jest wszystko jasne. Bardziej zależało mi na tym, żeby opowiedzieć o wątku tym z powodzią, bo to jest taka sprawa unikalna, myślę, którą ujawniliśmy właśnie tutaj jako instytut we współpracy z panem posłem, który się, tak jak jeszcze raz powiem, podjął się tego zadania i konkretnie to zrobił, zamiast długo nad tym rozprawiać i potem, że nic by z tego nie wyszło. Dlatego bardzo jeszcze raz dziękujemy i w tym miejscu chyba skończę swoją wypowiedź. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy teraz wspomnianego pana Roberta Zawadzkiego, również reprezentującego Instytut pana Karonia.
Dziękuję, nazywam się Robert Zawadzki, jestem byłym pracownikiem Ośrodka Rozwoju Edukacji. Jest to jednostka podległa Ministerstwu Edukacji Narodowej. Oczywiście tutaj pan prezes już wspomniał pokrótce, o czym jest ta sprawa, czyli ta cała afera. No ona ma wiele tak naprawdę tutaj elementów. No, tym głównym oczywiście jest to, że podczas tej katastrofy, która dotknęła południową Polskę, zostało oczywiście no tutaj wiele szkół zniszczonych. No tutaj 431 placówek zostało totalnie zniszczonych, a 200 praktycznie do niczego się nie nadawało. No i byłem jednym z tutaj członków sztabu kryzysowego, który no, był w zastępstwie mojego kierownika, który z racji na bardzo wysoką pozycję jako były prezes Centrum Edukacji Obywatelskiej bardzo mocno się powoływał tutaj na relacje z panią Barbarą Nowacką, panią Katarzyną Lubnauer i po prostu nie chciał chodzić na ten sztab kryzysowy, to mnie wyznaczył. I podczas tego sztabu kryzysowego ten człowiek zamiast realnie pomagać, no po prostu migał się od pracy i w pewnym momencie postawiono mi zadanie, żebym się dowiedział, co jest niezbędne no właśnie w tych szkołach dotkniętych powodzią. No i ja zrobiłem takie rozeznanie i były to, już Państwu mówię, zniszczone kotłownie, zniszczone stołówki, sale lekcyjne, były też biblioteki. No po prostu szkoły praktycznie nie nadawały się do normalnego funkcjonowania i potrzeba było jak najszybciej realnej, materialnej pomocy, a nie wyłącznie deklaracji pani minister Barbary Nowackiej, która tam pojechała, zrobiła ładne wystąpienie medialne i wróciła do Warszawy. I oczywiście tutaj na tym sztabie kryzysowym w końcu udało się w wielkim lęku tego człowieka bardzo wpływowego ściągnąć na ten sztab kryzysowy i zapytano się go: panie Jacku, co robimy jako Ministerstwo Edukacji Narodowej, Ośrodek Rozwoju Edukacji? No i pan Jacek powiedział: Adory dla powodzian. I zapadła taka niewygodna cisza, nikt nie wiedział, o co temu człowiekowi chodzi. No i w pewnym momencie powiedziano w lęku wielkim, że proszę wysłać agendę, jakie to będą środki przeznaczone na ten projekt. No i w praktyce to było takie pozorowane arte, nawet nie psychologiczne, ale arte terapeutyczne szkolenie, w którym były tak zwane gorące krzesełka, dyrektorzy z terenów dotkniętych powodzią przyjechali tam, bawili się w tym czasie, kiedy bardzo dużo szkół po prostu było zrujnowanych, szanowni państwo. Tam ludzie nawet zginęli, tam były nawet ofiary śmiertelne, a oni się świetnie bawili za publiczne pieniądze. Ale to tylko jeden z elementów tak zwanej polityki, nazwałbym to Choć dziwnie to zabrzmi, wielokulturowości, ponieważ kolejną aferą, którą myślę tutaj bardzo blisko przybliży pan poseł Roman Fritz, który podjął się tego zadania, no to oczywiście kwestia tak zwanego języka śląskiego, ponieważ zaraz po interwencji poselskiej, kiedy media nie były dopuszczone, widzimy, noż tu brama jest kolejny raz zamknięta, ale tym poprzednio dla mediów, a teraz dla wszystkich, również dla nas. No niestety doszło do tego, że opinia publiczna dowiedziała się kolejnych wątków, ponieważ odważni kolejni urzędnicy przekazali kolejne materiały dotyczące rażącej kwestii dotyczącej tak zwanego języka śląskiego. Szanowni Państwo, nie ma coś takiego jak język śląski, ponieważ jest tak zwana gwara śląska, a promowanie takich kwestii jest po prostu nielegalne, ponieważ prezydent Andrzej Duda zawetował takie próby. Ale mimo wszystko jest w przyszłym budżecie państwa przeznaczone 500 milionów złotych na promocję tak zwanych regionalistów, regionalizmów i w tym języka śląskiego. I już pani minister Katarzyna Lubnauer na pierwszą transzę przeznaczyła 500 złotych, też tego typu arteterapeutycznych, paranoidalnych. I myślę, tu szczegóły pan poseł oczywiście przedstawi. Szanowni Państwo, służba zdrowia pada, a oni 500 milionów złotych na takie paranoje przeznaczają. I mój apel jest do pani minister Barbary Nowackiej i Katarzyny Lubnauer, żeby panie ministry zajęły się uporządkowywaniem stajni Augiasza, którą zrobiły z Ministerstwa Edukacji Narodowej i żeby tym się zajęły, a nie prowadzaniem kampanii wyborczej pana prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego. Z mojej strony na chwilę obecną to wszystko i zapraszam po szczegóły na pikietę.
A ja zapraszam do głosu pana Bartosza Kopczyńskiego, który jest wiceprezesem Instytutu Wiedzy Społecznej imienia Krzysztofa Karonia.
Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Analizuję to, co się dzieje w polskiej edukacji, w polskiej, światowej i europejskiej i widać tam bardzo wyraźny wzór, który jest w tej chwili realizowany przez obecną ekipę warszawską i przez obsadę tej twierdzy, która jest za nami. Ten wzór jest czyniony pod dokładne dyktando czynników zagranicznych, pozapolskich, głównie z Unii Europejskiej. Jest to ten sam wzorzec dla wszystkich krajów Europy, dla wszystkich krajów Unii Europejskiej, wzorzec transformacji edukacji. To nie jest reforma, to jest transformacja, czyli dokładna, kompletna, całościowa zmiana. Ta transformacja dla Polski jest planowana na przyszły rok, na wrzesień 2026 roku, gdzie wejdzie nowa podstawa programowa i wejdzie zupełnie inna edukacja niż ta, którą znamy. To będzie coś, czego sobie jeszcze nie wyobrażamy. To, co jest dla nas planowane, co robi obecna ekipa, co ma wejść w 2026 roku, Uruchomi sekwencję wydarzeń, która doprowadzi nas do tego, do czego ma doprowadzić całą Europę. To znaczy zamiana narodowych systemów edukacji na jednolity system unijny. Czym on ma się zajmować? Ten system nie będzie uczył, to nie będzie edukacja narodowej mądrości. To będzie unijna edukacja zrównoważonej prostytucji. Ponieważ jednym z głównych przedmiotów nauczania jest edukacja seksualna, a to, co jest w edukacji seksualnej już w tej chwili w krajach Zachodu, we Francji, w Skandynawii, w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, jest zbieżne z wydawanymi obecnie poradnikami dla osób pracujących seksualnie. Czyli tworzy się już nowe zawody, normalizuje się prostytucję i przygotowuje się pracownice seksualne i pracowników również na poziomie szkoły podstawowej, a nawet wcześniej, już na poziomie przedszkola. My tego nie chcemy. Apelujemy do wszystkich, powstrzymajcie tak zwaną reformę w 26 roku, powstrzymajcie likwidację Narodowej Polskiej Podstawy Programowej. A oprócz tego mamy również porady dla Polaków, jak mają utrzymać się w swojej własnej wiedzy, jak mają nie ulec temu. Tworzymy program edukacji narodowej, tworzymy i wydajemy już w czerwcu poradnik świadomego narodu. Zachęcam do zgłębiania tej wiedzy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Zapraszam pana redaktora Marcina Rolę.
Szczęść Boże, Szanowni Państwo, kochani, patrząc na to, co się dzieje w tej dawnej siedzibie Gestapo, faktycznie, Szanowni Państwo, ratuj się kto może. Nie mamy dzisiaj do czynienia z Ministerstwem Edukacji Narodowej, tylko z Ministerstwem Patologizacji i Demoralizacji Antynarodowej. I to trzeba, Szanowni Państwo, stwierdzić wprost. To, co tutaj słyszymy, to są oczywiste patologie, to są przestępstwa. Ale odpowiedzmy sobie na pytanie, czy gdyby jakiś minister walnął taki tekst o polskich nazistach, jak to zrobiła Barbara Nowacka na Ukrainie, w Rosji, w Chinach, w Niemczech czy w Stanach Zjednoczonych, czy jeszcze siedziałaby na takim stołku? Nie. Najprawdopodobniej straciłaby stanowisko i siedziałaby w więzieniu, szanowni państwo. Więc rozpatrujmy to w kategorii zdrady narodowej, bo to nie są tylko patologie. Oni uderzają w nas, w nasze dzieci, indoktrynacją i celową patologizacją. Nasz przyjaciel nieodżałowany, świętej pamięci Krzysztof Karoń, dał nam przykład, jak zwyciężać mamy, szanowni państwo, bo z tym mamy do czynienia. Z seksualizacją, z demoralizacją i z celową patologizacją naszych dzieci. Czy chcemy tego, szanowni państwo, bo do tego to zmierza, że niedługo w szkołach, w polskich szkołach będą uczyli polskie dzieci o tym, że Niemcy w 1939 roku jechali tutaj na pomoc Żydom w Polsce, którzy byli prześladowani przez Polaków.
Bo w tym kierunku to zmierza. Bo w tym kierunku, szanowni państwo, to zmierza. Więc, kochani, stoimy naprawdę w pewnym miejscu dziejowym i musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcemy mieć Polskę, czy jej nie będzie wcale. Tu są policjanci, nauczyciele, dziennikarze, też macie dzieci. My tu stoimy, szanowni państwo, w obronie nas wszystkich. I musimy sobie, szanowni państwo, właśnie odpowiedzieć na to pytanie, czy chcemy Polski, czy nie chcemy jej mieć wcale. Czy chcemy mieć państwo suwerenne, niepodległe, czy pseudobantustan zarządzany przez komunistów brukselskich właśnie w marksistowskiej, totalitarnej Unii Europejskiej. My, polscy patrioci, mówimy temu nie. Powstrzymajmy tą patologizację. Barbara Nowacka do więzienia i byle nie Trzaskowski. Dziękuję bardzo.
Zapraszam teraz pana posła Romana Fritza.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, ja bardzo jestem wdzięczny wszystkim, którzy tutaj licznie przybyli. To znaczy, że problemy, które omawiamy, są absolutnie najwyższej wagi dla Polski. Po prostu dla Polski. Licznie zgromadzone media. I nawet pierwszy raz mi się zdarza, że policja jest również zaangażowana w rejestrację całej naszej konferencji prasowej. Proszę bardzo, pani policjant, przejść w stronę mediów, to będziemy się lepiej tutaj czuli.
Pani redaktor.
Drodzy Państwo, wiele wątków. Pozwólcie, że skoncentruję się na dwóch z nich. To znaczy pierwszy wątek to ten, że była rzeczywiście mniej więcej miesiąc temu dokonana przeze mnie interwencja poselska, która odbiła się szerokim echem w Polsce z tego względu, że nie wpuszczono asysty posła na teren Ministerstwa Edukacji Narodowej, zablokowano nam wejście. Złożyliśmy oczywiście pisemną interwencję poselską i przyszła odpowiedź pani minister edukacji, w zasadzie w zastępstwie pani Katarzyna Lubnauer, sekretarz stanu. Tam było wiele ciekawych, konkretnych pytań i żebyście Państwo wiedzieli, w jaki sposób utrzymywani przez Was urzędnicy odpowiadają na pytania posła. Pozwólcie, że tylko dwa krótkie cytaty. Zadanie to mieści się w katalogu zadań obowiązkowych Ośrodka Rozwoju Edukacji jako publicznej placówki doskonalenia, a jego realizacja obejmuje m.in. przygotowanie i prowadzenie ogólnokrajowych programów doskonalenia itd., itd. To jest pierwszy cytat. Drugi. Szkolenie zostało przeprowadzone zgodnie z obowiązującymi przepisami oraz statutowymi zadaniami ORE, stanowiąc realizację jego ustawowego obowiązku wspierania kadry zarządzającej. Mogę darować resztę. To jest, proszę Państwa, w największym skrócie, weź ty się pośle, zrób coś z sobą, tak? I nie interesuje mnie, co masz w ogóle do powiedzenia i przekazania wyborcom, narodowi, komukolwiek. W ogóle, i to jest drugi wątek, który chcę poruszyć, w ogóle się pani Lubnauer i ministerstwo Nie odnieśli do innych zarzutów, o których już wstępnie wspomniał kolega Robert Zawadzki, mianowicie tego wspierania separatyzmu na Śląsku. A na to idą potężne wasze pieniądze, a więc wspieranie nieistniejącej rzeczywistości, takiej jak język śląski, to jest tylko wierzchołek góry lodowej. Dlatego, że środowiska ślązakowskie, jak ja to nazywam, mają nieukrywaną agendę składającą się z kilku etapów odrywania śląskości od polskości. Właśnie oni tworzą tą fałszywą dychotomię, tą fałszywą alternatywę śląskość versus polskość. A przecież to tak nie jest, tak? Jest śląska regionalna tożsamość, jest narodowa polska tożsamość, a więc jest to absolutnie komplementarne. Jestem Ślązakiem, jestem Polakiem. Pięknie mi to pasuje. No i jaka jest to agenda? Agenda jest taka, że pierwszym etapem jest uznanie języka śląskiego jako język regionalny. Drugi etap, i to też oni tego już dawno nie ukrywają, jest uznanie mniejszości etnicznej śląskiej. Trzeci etap, i to oni między sobą gdzieś tam już wymieniają nawet w różnych tam miejscach na mediach społecznościowych, jest uznanie mniejszości narodowej śląskiej. Czwartym etapem, Państwo sobie mogą dopowiedzieć, jest po prostu jakaś tam forma separacji, autonomii naprawdę na wysokim poziomie od polskiej macierzy. Dlaczego ja tak odważnie mówię? Otóż dlatego, że przyglądam się, na co właśnie idą te wszystkie pieniądze i one idą między innymi na największą imprezę organizowaną przez autonomistów, czyli przez Ruch Autonomii Śląska. Co roku w Katowicach w połowie lipca, proszę Państwa, jest organizowany tak zwany Marsz Autonomii. To nie jest jakaś tam wielka impreza, przychodzi tam, nie wiem, 200-300 osób, ale jakie tam są flagi, jakie tam jest preferowane nazewnictwo i jakie jest przesłanie. I to jest, myślę, że dla wszystkich ciekawe. Otóż nie ma oczywiście flag polskich, dominują flagi śląskie, te żółto-niebieskie, czy tam złoto-niebieskie. Są zawsze flagi niemieckie i co ciekawe, są flagi następujących krajów. Szkocja, Katalonia, Kraj Basków, Walia, Bawaria, aby się to wszystko jednoznacznie kojarzyło z separatyzmem. Dalej, kolega, taki europoseł jest, nazywa się Łukasz Kohut. On tam się bardzo często produkuje na tych właśnie marszach autonomii. On się na przykład wita, jak również pani poseł, bo oni są w różnych parlamentach. Łukasz Kohut jest w Europarlamencie, pani Monika Rosa jest w polskim Sejmie, a Maciej Kopiec w polskim Senacie. To jest taki triumwirat, który zawiaduje tym wszystkim ze strony politycznej. I oni po prostu z kim się tam prezentują na zdjęciach? Z takim panem, który nazywa się Langer. Jest to przywódca tak zwanej Schlesische Verein albo Śląskiej Ferajny.
Która jawnie jest organizacją, prezentuje się jako organizacja wręcz nazistowska, par excellence. Z takimi ludźmi oni mają do czynienia. A kto się kumpluje i obściskuje z panem Łukaszem Kohutem? Na przykład Rafał Trzaskowski, wspomniany też niedawno. Proszę Państwa, nie dajmy sobie zniszczyć, poszatkować Polski. To jest bardzo ważny problem, który musimy wszyscy, tutaj jak jesteście Państwo, medialnie nagłaśniać, żeby Polska cała widziała, co się dzieje na Śląsku. Jeżeli Państwo macie jakiekolwiek pytania, bardzo proszę.
To zapraszamy na pikietę i protest.
Nie ma pytań.
Może szczegóły pan Jakub Zgierski jako organizator jeszcze.
Tak. Bardzo proszę. Tak. Niniejszym mogę potwierdzić, że konferencja prasowa, czyli pewna zamknięta część, już jest zakończona, natomiast teraz mogę otworzyć pikietę, za którą już konkretnie ja jestem odpowiedzialny, czy my jako instytut, bo tutaj konferencja jest we współpracy z Konfederacją Korony Polskiej. Pikieta będzie polegała w skrócie na tym, że różne osoby z różnych środowisk, bo tę pikietę organizowaliśmy i zapraszaliśmy na nią jako na wydarzenie ponadpolityczne, skupiające właśnie różne środowiska. Różne osoby będą mogły się dłużej wypowiedzieć na tematy bieżące, tematy związane z tym, przeciwko czemu protestujemy, z całą tą agendą i polityką Ministerstwa Edukacji Narodowej. Dlatego jak najbardziej zapraszam do tego, żeby jeszcze zostać, wysłuchać, bo myślę, że przynajmniej godzinę ta pikieta potrwa i w jej ramach poruszymy wiele różnych zagadnień, wiele różnych wątków, wiele różnych osób się wypowie, więc jak najbardziej zapraszam do tego. Może na początek, bo nie wiem, czy jak Państwo stoją z czasem, jako pan poseł, czy musi niedługo iść, czy jeszcze będzie, tak.
Nie, ja jeszcze będę.
To może na początek poprosiłbym Bartosza Kopczyńskiego, właśnie z naszego instytutu, żeby dłużej wypowiedział się, to już w swojej gestii, czy 10 minut, czy 15, żeby wypowiedział się szerzej na temat tego, z czym mierzymy się. Już powiedziałeś o tym wstępnie.